Ktoś mi <laughs> opowiedział zupełnie zabawną historię, że rzekomo oni dostali ode mnie garnek złota.
Chciałabym przeczytać urywki wstępu i epilogu do książki Moja Gwiazda, napisaną w latach 90. przez moją mamę Felicję Raszkin-Nowak. Minęło już wiele lat od wybuchu II wojny światowej. Od pamiętnej daty 1 września 1939 rok. A ja dopiero teraz próbuję kreślić wspomnienia z tych tragicznych lat. W decyzji tej umocniła mnie refleksję z roku 1968, gdy w mojej ojczyźnie rozlała się fala antysemityzmu, powodując egzodus resztek uratowanych w czasie wojny Żydów. Przed wyjazdem na emigrację sięgnęłam do pożółkłych kartek starych notatek, aby opisać historię mojego ocalenia i pozostawić te relacje w Żydowskim Instytucie Historycznym w Warszawie. Nadeszły trudne lata w Danii, konieczność przystosowania się do nowych warunków i innej pracy zawodowej, nauki języka i poznawania kultury gościnnego kraju. Lata mijały. W 1987 roku ukazały się w prasie polskiej publikacje z okazji Międzynarodowego Kongresu Esperantystów, odbywającego się w Warszawie i Białystoku, dwóch miastach, które odegrały zasadniczą rolę w moim życiu. Otrzymałam artykuł pióra Tomasza Wiśniewskiego o bracie mojej matki Jakubie Szapiro. Jakub Szapiro był wybitnym esperantyście i dziennikarzu, znanym i cenionym przed wojną. Autor odgrzebał stare materiały i czytałam słowa o członku mojej rodziny z ogromnym przejęciem i wdzięcznością, że ocalała pamięć o kimś bliskim. Wróciły obrazy z dzieciństwa, ożyły dobrze znane postacie, które zginęły. W Izraelu, na pięknym jerozolimskim wzgórzu Yad Vashem, miejscu poświęconym pamięci pomordowanych Żydów i tych, którzy ratowali, rośnie posadzona przeze mnie sosna. Nosi tabliczkę z imionami tych, którym zawdzięczam życie. Na medalu, jaki im przyznano, widnieje zaszczytne miano Sprawiedliwy wśród narodów świata. Zawsze uważałam, że to w Polsce powinno się nagradzać najwyższymi odznaczeniami za ratowanie Żydów, życia Żydów, obywateli tego kraju, że to na polskiej ziemi powinny rosnąć sosny z imionami bohaterów, którzy nie bacząc na niebezpieczeństwo, wykazali odwagę i szlachetność. Niestety, mimo upływu czasu i wielu zmian, jakie zaszły w Polsce, jeszcze nie wszyscy są w stanie to pojąć.
Moi zbawcy nigdy nie życzyli sobie publikowania ich nazwiska, mówiąc, że ważny jest sam czyn, a nie kto go dokonał. Z ogromnym bólem i żalem stosuję się do ich woli, rozumiejąc, że ta chęć bezimienności kierowana jest nie tylko skromnością, ale też i innymi względami. Tymi wspomnieniami, moją gwiazdą, pragnę oddać największy szacunek i hołd tym, których czyn na mrocznym firmamencie ludzkich zbrodni, niecnych czynów i zawiści świeci jak gwiazda. Kopenhaga, 1990.
Niewątpliwie jestem Polką z kultury, z języka, czy się to komu podoba, czy się nie podoba. Tak jak kiedyś powiedział Tuwim.